I jesteśmy w Postrelmowie, w czeskiej miejscowości, niedaleko Szumperka, na meczu siódmej Ligi Czeskiej. Naliczyłem około 120 widzów i około 40 rowerów, którymi oni przyjechali. A tu kompleks restauracyjny. U nas to by sanepid chyba nie zezwolił na coś takiego. A tutaj zjadłem smaczną kiełbaskę. Tu wypiłem kofolę.
Já chci taky kofolu nebo mirindu. Jo, mirindu malou, malou.
W tym kominie właśnie jest pieczona kiełbasa. Stolik restauracyjny może niezbyt wyszukany, ale zawsze coś. Piwo się leje strumieniami, dlatego się zastanawiam, jak te 40 rowerów stąd odjedzie. I na tej siódmej lidze mamy takie bilety. Bilety, na których jest skład zespołu, czyli musiały być zrobione tuż przed rozpoczęciem spotkania. Prawdziwa rewelacja, chyba perełka, można powiedzieć. Komu u nas by się chciało robić składy drużyn na biletach. Na odwrocie mamy nawet tabelę aktualną ligi, w której ten zespół występuje.